W tym samouczku pokażę Ci krok po kroku, jak możesz zacząć zarabiać na copy tradingu na Blofin. Blofin to profesjonalna giełda kryptowalut, która ma copy trading bezpośrednio zintegrowany na swojej platformie. Ma to być świetny sposób na pasywne zarabianie pieniędzy, jednak oczywiście wiążą się z tym pewne ryzyka. Copy trading na Blofin składa się z tradera master i naśladowcy. W tym przypadku będziemy naśladowcą. Będziemy kopiować transakcje tradera master. W negatywnym przypadku, jeśli trader master traci pieniądze, ty również stracisz pieniądze. Dlatego kluczowe jest przeprowadzenie odpowiedniej analizy tradera i naprawdę znalezienie kogoś, kto jest konsekwentnie rentowny, a nie kogoś, kto hazarduje. Pokażę Ci, jak analizować tych traderów krok po kroku. Dodatkowo powinieneś być świadomy, że istnieje podział zysku w wysokości dziesięć procent, co oznacza, że za każdym razem, gdy trader master zarabia pieniądze, podzielisz się z nim dziesięć procent zysków. Przede wszystkim potrzebujesz oczywiście konta Blofin, dlatego polecam utworzenie nowego konta za pomocą linku poniżej tego wideo, ponieważ korzystając z linku poniżej tego wideo aktywujesz zniżkę na opłaty handlowe w wysokości dziesięć procent, co oznacza, że za każdym razem, gdy dokonasz transakcji, otrzymasz z powrotem dziesięć procent opłat handlowych, co zaoszczędzi Ci mnóstwo pieniędzy i gorąco polecam skorzystanie z tej oferty. Po utworzeniu nowego konta Blofin możesz od razu przystąpić do copy tradingu. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest wysłanie środków do naszego portfela copy tradingowego. W tym celu przejdź do sekcji aktywów i kliknij na przegląd w prawym górnym rogu. W tej chwili widzisz, że mam dwieście pięćdziesiąt dolarów na moim koncie kryptowalutowym na Blofin. Jednak obecnie znajduje się to na moim koncie finansowym. Musimy przenieść te środki do portfela Futures. W tym celu kliknij na transfer po prawej stronie. Teraz chcemy wysłać U S D T z naszego konta finansowego do naszego konta Futures. Zabezpieczeniem jest U S D T, więc upewnij się, że przekształcisz wszelką kryptowalutę, którą chcesz wykorzystać do copy tradingu na U S D T. To jedyna rzecz, którą możesz teraz użyć do copy tradingu. Chcę wysłać wszystko, chcę zainwestować wszystko, więc klikam na wszystko tutaj, z konta finansowego do konta Futures, klikam na potwierdź i teraz możemy przejść do copy tradingu w menu nagłówka. Kliknij na copy trading. Teraz jesteśmy w panelu copy tradingu Blofin. Jak wspomniano wcześniej, są pewne opłaty, o których musisz wiedzieć. Teraz możemy wybrać master tradera. Ci master traderzy to traderzy, których możemy śledzić. I znowu, istnieje dziesięć procent udział w zysku, co oznacza, że za każdym razem, gdy master trader osiąga zysk, będziesz dzielić się dziesięć procent zysków z nim. Więc jeśli on dokonuje transakcji, którą kopiujesz i zarabiasz sto dolarów, to tak naprawdę zarobisz dziewięćdziesiąt dolarów. A master trader kopiujący zarobi dziesięć dolarów.
Teraz poszukajmy świetnego tradera, którego możemy kopiować. Od samego początku mogę Ci powiedzieć, że chcemy pominąć tego tradera, tutaj i inny trader obok niego, ponieważ widzimy te ogromne skoki, aż sześć tysięcy procent w ciągu jednego dnia. To jest hazard. Nie chcemy kopiować tradera, który uprawia hazard, chcemy kopiować tradera, który jest konsekwentnie zyskowny w dłuższym okresie. Chcemy zobaczyć zasadniczo powolną i stabilną krzywą w górę z minimalnym spadkiem, ale także z minimalnymi skokami w górę. Mogę Ci teraz pokazać to tutaj, kliknijmy na to, a pokażę Ci dokładnie, dlaczego to jest dobry trader do skopiowania. Teraz osiągnął pięć tysięcy procent zysku w ciągu ostatnich siedmiu dni. Jednak możesz również zobaczyć, że zasadniczo po prostu uprawia hazard. Dokonał dwóch transakcji i jest na poziomie prawie siedem tysięcy procent. To nie jest trading, to jest hazard i mogę Ci zagwarantować, że szybko straci wszystkie te pieniądze, straci je znowu, więc nie kopiuj takich traderów. Wiem, że to wygląda kusząco, ale nie jest to niezawodne w dłuższej perspektywie. Ci traderzy wszyscy zostaną wyeliminowani. Teraz przewińmy trochę w dół i poszukajmy innego tradera. To jest coś bardzo interesującego. Możesz zobaczyć powolną i stabilną krzywą z niskim drawdownem. To zdecydowanie dobre. Kliknijmy teraz tutaj, a zobaczysz, że to dokładnie ten typ krzywej, na który chcesz zwrócić uwagę. Jednak w pewnym momencie stracił również pięćdziesiąt procent, co jest zdecydowanie nieco niepokojące, ale możesz zobaczyć, że potem ma bardzo powolny i stabilny wzrost, co jest niesamowite, a teraz zyskał osiemdziesiąt procent, co jest zdecydowanie bardzo, bardzo dobrym wynikiem. Teraz możemy również spojrzeć na zyski i straty na co dzień. I to, co naprawdę mi się podoba, to że wszystko jest jakoś zrównoważone. Nie ma naprawdę dużych skoków po żadnej stronie, z wyjątkiem może tego dnia, kiedy mieliśmy naprawdę zyskowny dzień. A potem dwa dni, w których miał większe straty. Jednak ogólnie rzecz biorąc, to zdecydowanie bardzo dobrze wyglądająca strona mistrza tradera. Teraz co chcę zrobić? Następnie to przejść do historii handlu i spojrzeć na dźwignię. I tam możemy zobaczyć, że używa stosunkowo niskiej dźwigni, co jest całkiem dobrą rzeczą, ponieważ ogólnie rzecz biorąc, osoby, które używają wysokiej dźwigni, szybko tracą pieniądze, ponieważ nie używają dźwigni odpowiedzialnie. Myślę, że dźwignia trzy krat jest całkowicie w porządku. To wygląda dobrze dla mnie. Ma naprawdę wysoką stopę wygranych. Myślę, że jego stopa wygranych w ciągu ostatnich siedmiu dni wynosi sto procent. sto procent, co jest zdecydowanie świetną rzeczą. Teraz skopiujmy tego gościa tutaj. Kliknij na kopiuj po prawej stronie. A potem możemy zdecydować, ile chcemy włożyć w to pole, możemy wybrać, ile chcemy zainwestować, ale możemy także dodać zaawansowane ustawienia. Możesz zobaczyć zakładkę zaawansowaną tutaj, gdzie możemy wybrać na przykład dźwignię krzyżową i izolowaną. Może wolisz krzyżową, może wolisz izolowaną. Zalecam początkującym, aby zostawili zaawansowane opcje, więc po prostu skorzystaj z inteligentnego kopiowania, ponieważ to faktycznie użyje dokładnie tych samych ustawień i tej samej strategii, którą stosuje mistrz trader. Ponieważ tryby dźwigni krzyżowej i izolowanej są całkowicie różne.
A może mistrz trader ma strategię, która działa tylko z jednym trybem dźwigni, więc nie możemy tego wiedzieć bez skontaktowania się z tym gościem, dlatego zalecam, abyś po prostu skorzystał z inteligentnego kopiowania, ale dla potrzeb tego wideo pozwól, że przeprowadzę Cię przez wszystkie te ustawienia, ponieważ mamy także zakładkę tradycyjną. Teraz przejdźmy do tego. Przede wszystkim możemy oczywiście wybrać całkowitą inwestycję. Następnie możemy wybrać dźwignię krzyżową i izolowaną. Zalecam korzystanie z trybu dźwigni traderów kopiujących, ale jak już wcześniej powiedziałem, może masz jakieś konkretne kryteria, może wolisz izolowaną, więc jeśli masz preferencje, po prostu skorzystaj z tego. Dźwignia krzyżowa oznacza, że możesz zrekompensować straty z jednej pozycji zyskami z innej pozycji. Natomiast dźwignia izolowana dotyczy tylko jednej indywidualnej pozycji, co oznacza, że jeśli jedna pozycja osiąga likwidację, zostanie zlikwidowana. Natomiast w przypadku dźwigni krzyżowej nie zostaniesz zlikwidowany, ponieważ może inna transakcja nadal przynosi zyski, więc bądź świadomy różnicy. Następnie możesz również wybrać, jaką dźwignię chcesz użyć, na przykład stałą, co oznacza, że dokładnie wybierasz, jaką dźwignię używasz, na przykład dla każdej transakcji użyjesz dźwigni dwadzieścia krat. Zdecydowanie polecam, abyś tego nie robił. Najlepszą opcją tutaj, moim zdaniem, jest dźwignia copy traderów, ponieważ naprawdę przejmą strategię od tradera master, a to jest zasadniczo idea copy tradingu, prawda? Ale jeśli chcesz może zastosować ściślejsze zarządzanie ryzykiem, możesz po prostu wybrać jeden, ponieważ to jest zdecydowanie bezpieczniejsze w porównaniu do dźwigni trzy X, której używa ten trader. Możesz użyć jednego, nie bawiłbym się tym zbytnio, ponieważ zbyt duża dźwignia zazwyczaj nie kończy się dobrze, więc ustawię to również na dźwignię copy traderów. Następnie mamy również opcję Copy Immediately, co oznacza, że jeśli copy trader jest obecnie w transakcji lub w wielu transakcjach, wejdziesz w te transakcje również teraz, niezależnie od tego, czy ta transakcja jest już zyskowna, czy nie, niezależnie od tego, czy cena już wzrosła, czy spadła, nie ma znaczenia, weźmiemy również dokładnie tę samą pozycję. Zdecydowanie polecam, abyś tego nie robił, po prostu zostaw to puste, ale jeśli chcesz to zrobić, możesz to zrobić, polecam, abyś tego nie robił. Następnie możesz również dodać take profit i stop loss, możesz wybrać między ceną a P N L. Cena oznacza, że jeśli Bitcoin wzrośnie o dziesięć procent, zrealizujesz zyski. A P N L oznacza, że jeśli Twoja transakcja jest zyskowna o dziesięć procent, na przykład Bitcoin rośnie o jeden procent, ale masz dźwignię dziesięć krat, to P N L dla tej transakcji wynosiłby dziesięć procent. Więc jeśli miałeś dziesięć procent zysku w transakcji, w której Bitcoin wzrasta o jeden procent, mając dźwignię dziesięć krat, zrealizujesz zysk. Ale znowu, im więcej bawisz się ustawieniami, tym mniej dokładne będą Twoje wyniki. Ponieważ, jak już wcześniej powiedziałem, chcemy kopiować strategię innego tradera. On będzie miał swoją własną strategię. Nie możemy wiedzieć, jaka jest jego strategia, więc tak naprawdę nie możemy wiedzieć, jakie są najlepsze poziomy take profit i stop loss.
Ale jeśli chcesz zminimalizować swoje ryzyko, możesz dodać stop loss, na przykład na poziomie jeden procent, więc w każdej pojedynczej transakcji możesz stracić maksymalnie jeden procent. To jest zdecydowanie rozsądne, ale znowu wpłynie to na strategię tradera master, więc może zarobisz mniej, ale na pewno zminimalizuje to ryzyko. Więc to może być jedyne ustawienie, które mogę jakoś zrozumieć, ale po prostu zostawię to wszystko puste. Ok, chciałem tylko pokazać Ci wszystkie te zaawansowane ustawienia. Teraz przejdźmy również do zakładki tradycyjnej, która również zawiera zaawansowane ustawienia, przez które już przeszliśmy. Jak już wcześniej powiedziałem, nie polecam ich używać. Teraz możesz wybrać stały współczynnik dla każdej pojedynczej transakcji. Powiedzmy, że masz sto dolarów na swoim koncie. Naprawdę nie chcesz używać więcej niż to? Dobrze, więc wprowadzasz sto poziom, co oznacza, że nawet jeśli Trader Master dokonuje transakcji, które są większe niż to, zainwestujesz maksymalnie sto dolarów. Następnie możesz również wybrać proporcję. Jeśli ustawisz ją na jeden, oznacza to, że masz dokładnie ten sam współczynnik co Trader Master. Załóżmy, że Trader Master ma sto tysięcy dolarów i otwiera pozycję wartą jeden tysiąc dolarów. To oznacza, że jego pozycja to jeden procent jego całego portfela. Więc jeśli twoja proporcja wynosi teraz jeden, również zainwestujesz jeden procent swojego portfela, niezależnie od tego, ile masz teraz. Powiedzmy, że masz pięćset dolarów na swoim koncie, jeden procent z pięciuset dolarów to pięć dolarów. Więc twoja pozycja w tej chwili wynosiłaby pięć dolarów. Jednak teraz, jeśli ustawisz to na dziesięć, a Trader Master używa jednego procenta swojego portfela, to faktycznie zainwestujesz dziesięć procent swojego portfela. Polecam, abyś zainwestował jeden procent. Wszystko inne jest bardzo ryzykowne, ale jeśli zdecydujesz się na jeden procent, możesz od razu skorzystać z funkcji Smart Copy Trading. Uważam, że Smart Copy Trading to najłatwiejsza opcja. Jeśli chcesz użyć zaawansowanych ustawień, aby zminimalizować straty i ryzyko, możesz to zrobić, ale na potrzeby tego filmu wybiorę tylko Smart Copy. Przeszliśmy przez wszystkie ustawienia, więc dokładnie wiesz, co te ustawienia robią. Polecam, abyś nigdy nie inwestował wszystkiego w mm, jednego tradera. Załóżmy, że masz tysiąc dolarów, może chcesz je rozłożyć na pięciu różnych traderów copy. Dzięki temu możesz zminimalizować ryzyko, ponieważ jak już wcześniej powiedziałem, jeśli Trader Master traci pieniądze, ty również stracisz pieniądze. Więc jeśli włożysz wszystkie swoje pieniądze do jednego koszyka, a ten jeden trader zostanie zlikwidowany, w efekcie stracisz wszystkie swoje pieniądze, co nie jest tym, czego chcemy. Więc w tym przypadku po prostu wprowadźmy sto dolarów. Tutaj zaakceptujmy warunki i zasady, a następnie kliknijmy wyślij. I to już wszystko. Teraz pomyślnie dodaliśmy handel copy i za każdym razem, gdy ten trader dokonuje transakcji, będziemy go śledzić.
Nie ma potrzeby podejmowania dalszych działań z naszej strony. Tak właśnie ustawia się handel copy. Jeśli chcesz zatrzymać handel copy, wróć do pulpitu handlu copy. Następnie kliknij Mój handel copy tutaj w górnym menu i teraz wybierz tradera, którego chcesz przestać śledzić. Przede wszystkim możesz dostosować saldo, więc jeśli chcesz dodać więcej pieniędzy, możesz to zrobić. Możesz na przykład dodać pięćdziesiąt dolarów, a następnie kliknąć Wyślij. A teraz widzisz, że mamy teraz sto pięćdziesiąt dolarów z tym traderem. Jednak jeśli chcesz usunąć środki, możesz również dostosować saldo tutaj. Możesz na przykład wypłacić powiedzmy siedemdziesiąt pięć dolarów, a następnie klikamy Wyślij tutaj. Dodatkowo możesz również całkowicie przestać go kopiować. Kliknij więc Przestań kopiować po prawej stronie. A teraz możesz również zdecydować, czy chcesz pozostawić pozycje otwarte, czy zamknąć je od razu. Polecam, abyś po prostu zamknął je od razu, a wtedy wszystkie pozycje zostaną zamknięte, a pieniądze zostaną wypłacone z głównego konta handlu copy. I tak właśnie handluje się copy na Blofin. Bardzo, bardzo prosty proces moim zdaniem. A jeśli chcesz zacząć, gorąco polecam, abyś przeszedł poniżej tego wideo. Klikasz w pierwszy link, który przeniesie Cię dokładnie na tę stronę, a korzystając z tego linku otrzymasz dożywotni zwrot dziesięć procent opłat transakcyjnych, co oznacza, że za każdym razem, gdy otwierasz i zamykasz transakcję, otrzymasz z powrotem dziesięć procent kosztów, co jest niesamowite. To świetna oferta i zapewni Ci jedne z najlepszych opłat transakcyjnych w przestrzeni kryptowalut. Możesz to uzyskać tylko za pomocą linku w opisie wideo, więc gorąco polecam, abyś skorzystał z tej okazji. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o Blofin, możesz sprawdzić naszą stronę internetową, która jest crypto win rate kropka com. Zostawię Ci odpowiednie linki do artykułów i szczegółowych przewodników w opisie wideo. Mamy również więcej samouczków na naszym kanale YouTube o Blofin i wielu innych giełdach kryptowalut.